Czy można stworzyć świat, w którym wszyscy są idealni? Okej, witajcie na kanale bookplease. Dzisiaj chciałabym Wam nieco opowiedzieć na temat najnowszej powieści Cecelia Ahern, czyli Skazy. Jest to nie tylko jej najnowsza powieść, ale również jest to jej pierwsza powieść skierowana do młodszych czytelników z gatunku young adult. A żeby tego było mało, jest to dystopia, dlatego też gdy wydawnictwo akurat zgłosiło się do mnie z propozycją recenzji tej książki, to bez wahania się zgodziłam, dlatego że ja uwielbiam dystopię i uwielbiam czytać ten gatunek i wiem, że przez wiele książek trzeba przebrnąć, się przemęczyć, bo wszędzie jest to samo, ale uwielbiam szukać perełek i uważam, że Skaza jest jedną z takich perełek i naprawdę zaskoczyła mnie pozytywnie. Celestine żyje w świecie, który dąży do perfekcji. Władze państwa starają się wyplenić chwast ze społeczeństwa. Jeżeli ktoś zostanie posądzony o czyn haniebny moralnie, zostaje postawiony przed trybunałem, który osądzi, czy dana osoba jest winna, czy niewinna. Jeżeli wyrok będzie negatywny, czyli osoba będzie uznana za winną, zostaje ona naznaczona skazą. Zanim zabrałam się za czytanie tej książki, to po przeczytaniu opisów wyobrażałam sobie, że będzie to historia w stylu Igrzysk Śmierci i Niezgodnej, że będzie tutaj podział na różne podgrupki, dystrykty i tak dalej, że będą tutaj, będzie tutaj głód, będą walki, będą strajki i tego typu sprawy, bo wiadomo, że jak jest napisane w opisie, że dziewczyna, która jest główną bohaterką, będzie ikoną rewolucji, to spodziewałam się czegoś takiego. Ale ta książka pozytywnie mnie zaskoczyła, dlatego że ta książka skupia się bardziej na sferach moralnych, e, społecznych niż na walkach, głodzie, krwi i tego typu sprawach. E, więc e, dlatego też uważam, że jest to jedna z ciekawszych powieści dystopijnych, jakie do tej pory czytałam. Oczywiście nie można powiedzieć, że powieść Cecilii Ahern różni się drastycznie od tego, co serwują nam inne dystopijne książki, dlatego że tutaj też mamy ten podział na władzę, mamy podział na osoby, które są poprawnymi obywatelami, bez skazy, którzy są wręcz idealni i też mamy grupę osób, które mają skazę, które są naznaczone. Przez to, jak ta książka została napisana i jaką problematykę poruszała, to aż we mnie się gotowało ze złości podczas jej czytania, dlatego że ja nienawidzę niesprawiedliwości i wytykania ludzkich błędów, dlatego że nikt z nas nie jest idealny i nie da się stworzyć świata idealnego, gdzie każdy będzie miły dla siebie, gdzie nie będzie okłamywania, gdzie nie będzie kradzieży, gdzie będzie tylko jedna racja jednej osoby, jednego organu i tej racji nie można się sprzeciwić, dlatego że ludzie nie są robotami, a są osobami myślącymi. Jeżeli ktoś podejmuje jakąś decyzję, to wie, jaka kara może go spotkać i wie, jakie konsekwencje będą niosły ze sobą te czyny. To, co działo się w Skazie, było dla mnie nie do pomyślenia, patrząc na naszą główną bohaterkę Celestine, która była dziewczyną, która myślała bardzo logicznie, trzymała się definicji, wzorów, schematów. Jeżeli coś było białe, to było białe, jeżeli czarne, to czarne. I wierzyła, naprawdę wierzyła w ten system, w którym żyje. Gdy zobaczyła wyłamanie schematu w autobusie, gdzie naznaczony nie mógł usiąść na miejsce mu przeznaczone i próbowała rozwiązać problem, została uznana za winną. I niestety w tym świecie, w którym żyje Celestine, nie wolno pomagać naznaczonemu, dlatego że samemu się będzie naznaczonym, bądź pójdzie się do więzienia i to jest naprawdę niesprawiedliwe, dlatego że te osoby, które popełniły w życiu błąd, nieważne czy kogoś okłamały, czy zrobiły coś karygodnego moralnie, ale według tej osoby było to poprawne, to oni są traktowani gorzej niż osoby drugiej kategorii. Więźniowie są lepiej traktowani niż osoby naznaczone, dlatego że oni mają ten znak wypalony w danym miejscu, w zależności od tego, jaki czyn popełnili, to znak jest w innym miejscu. Do tego te osoby muszą zawsze nosić czerwone opaski z tym samym znakiem, aby społeczeństwo wiedziało dokładnie, z kim ma do czynienia, żeby trzymało się od tych osób z daleka, jak najdalej, dlatego że ta skaza może przejść na obywateli tych idealnych i można się tym od nich zarazić. I to jest okrutne, jak osobie, która popełniła w życiu jeden błąd i została osądzona przez trybunał i non-stop przypomina się tej osobie, że jest naznaczona nie tylko wypalonym znakiem w skórze, ale również musi nosić tą czerwoną opaskę z literą S. No to to jest widać ewidentne nawiązanie do szkarłatnej litery, dlatego że widząc taką czerwoną opaskę, wiadomo, że społeczeństwo będzie wiedziało, że dana osoba jest niegodna zaufania. Już nie trzeba kamieniować osoby, żeby poczuła, że jest wygnana ze społeczeństwa, że wszyscy jej nienawidzą, że nawet szklanki wody jej nie podadzą, bo jest osobą, która popełniła haniebny czyn. No i po prostu to się w głowie nie mieści, że osoby, które są naznaczone, są strasznie traktowane, naprawdę strasznie. One mają zupełnie inne prawa, inne miejsca przydzielone w autobusie, nie mogą wielu rzeczy robić i też są cały czas inwigilowane przez osoby, z, które zostały wyznaczone przez państwo, aby po prostu donosiły na te osoby, żeby sprawdzały, czy dana osoba już naznaczona dalej popełnia jakieś błędy, czy zachowuje się poprawnie i te osoby nie mają tak naprawdę życia. I nasza główna bohaterka mogła doświadczyć na własnej skórze, jak to jest być osobą naznaczoną, jak się czuć naznaczoną osobą, jakie ma zakazy, jak ten świat jest naprawdę niesprawiedliwy, chociaż powinien być perfekcyjny. I osoby naznaczone powinny być naprawdę złe, a tak naprawdę one nie były aż tak złe, tylko popełniły w życiu jakiś błąd, bądź nawet mogły nie popełnić tego błędu, a zostały osądzone przez to, jak wyglądają, z jakiej rodziny pochodzą, czy w danej rodzinie były naznaczenia, czy nie. I te sądy, ten Ten osąd Trybunału był naprawdę niesprawiedliwy. Straszne było też to, jak osoba, która była bliska dla Celestine, dlatego że był to przyjaciel rodziny, ale także ojciec jej chłopaka, potraktował ją. A był to sędzia Craven i podczas rozprawy Celestine pokazał on swoją prawdziwą twarz, jak potrafi być okrutny, jak jest zachłyśnięty władzą, jak potrafi tę władzę wykorzystywać dla własnych korzyści i celów i móc sprawować władzę nad wszystkim, żeby wszystko było pod jego kontrolą, pod jego cenzurą. I to, jak nie szanuje ludzi, to było dla mnie nie do pomyślenia. No po prostu ten człowiek to był tak okrutny, obrzydliwy, obleśny człowiek. Sędzia Craven po prostu mnie obrzydzał i za każdym razem, jak gdzieś jego nazwisko widziałam w tej książce, to po prostu aż we mnie się gotowało, dlatego że to był najgorszy, najbrzydszy gad, jaki istnieje na świecie, był najładniejszy i najmilszy niż sędzia Craven. No po prostu chyba jeszcze tak okrutnej postaci w dystopii no nie widziałam. Snow przy nim to się umywa, naprawdę. Ręce mi opadają, po prostu sędzia Craven to po prostu zło wcielone. Nawet diabeł przy nim to jest e, miły piesek. Naprawdę stra- straszne. Sędzia Craven. Och, aż... Nie, no po prostu brak słów na tego człowieka. Ale poza sędzią Cravenem mamy w tej książce również przykłady innych osób, które mimo że nie dostały naznaczenia, takie naznaczenia powinny mieć, dlatego że to, w jaki sposób traktowały te osoby Celestine oraz inne, to po prostu co się w ogóle przytrafiło Celestine, było och, naprawdę, to jest okrutna książka i pokazuje, jak ludzie potrafią być straszni wobec siebie, niesprawiedliwi i to, jak łatwo przychodzi nam osąd innych i wytykanie kogoś palcami, to, to, to nie jest dystopia, to jest nasza rzeczywistość, bo mimo że ta książka jest w przyszłości e, umieszczona, to jednak takie rzeczy dzieją się nadal. Nikt nie potrzebuje naznaczenia, e, nikt nie potrzebuje posiadać wypalonej w skórze litery, żeby wszyscy widzieli, że dana osoba jest naznaczona i że niechciana przez społeczeństwo, no po prostu Taka jest rzeczywistość i to nie tylko w dystopii, ale także w prawdziwym świecie. Wspominałam wam, że widziałam nawiązanie do Szkarłatnej Litery Nathaniela Hawthorne'a, ale też znalazłam takie podobieństwo, skojarzenie z inną książką, też dystopijną, a jest to Dawca Lois Lowry i uwielbiam tę książkę i jest to świetna dystopia też, więc jeżeli ktoś jeszcze nie czytał, to polecam. I tutaj to mi się skojarzyło dlatego, że każdy dążył do perfekcji, każdy chciał wyglądać idealnie. Nawet zatrudniano stylistów, aby w rodzinie wszyscy wyglądali bardzo podobnie, żeby ta rodzina odznaczała się, że jest to rodzina, a nie zbiór jakichś przypadkowych osób. W Dawcy było bardzo podobnie, tylko że całe społeczeństwo musiało chodzić w bardzo podobnych ubraniach, nie było tam koloru. Tam starano się zrobić, aby wszyscy byli równi wobec siebie i nikt się nie wyróżniał i wszyscy myśleli tak samo, żeby wszystkie rzeczy były dobre, a jak już ktoś się wybił z tego schematu, to coś się z tą osobą działo. Oczywiście, jeżeli chcecie coś wiedzieć na temat Dawcy więcej, to zapraszam do przeczytania tej książki. Ale wracając do Skazy, to ogromnie, ale to ogromnie podobała mi się ta książka, dlatego że była ona bardziej skierowana ku moralności, ku temu, aby pokazać, jak społeczeństwo funkcjonuje i że nie da się stworzyć świata idealnego, dlatego że osoby, które są na wyższych szczeblach, będą wykorzystywać osoby, które są na niższych szczeblach i traktować osoby, które zostały naznaczone strasznie okrutnie, gorzej niż zwierzęta. I może ta książka nie ma szybkiej, dynamicznej, wartkiej akcji, gdzie co chwilę coś wybucha, gdzie ludzie się zabijają, jest rozlew krwi, są strajki, głody i tak dalej. To ta książka mnie urzekła i jeżeli ktoś nie lubi psychologicznych powieści, takich nawiązań do społeczeństwa, do moralności, to może się nieco przy niej nudzić, dlatego że tutaj w pewnych momentach ta akcja trochę zwalnia i trochę się dłuży, e, przez to, co doświadcza nasza główna bohaterka, bo ona dopiero odnajduje się w tym świecie i myślę, że dopiero w kolejnych tomach zobaczymy, jak ta rewolucja przebiega, bo tak naprawdę patrząc na postać Celestine i to, co ona zrobiła, w jakim świetle media ją pokazują, to dopiero zaczyna e, otwierać oczy innym ludziom ze społeczeństwa i ludzie zaczynają się zastanawiać, czy to, co ona zrobiła, jest poprawne, czy nie. No naprawdę rewelacyjna książka. I myślę, że właśnie dopiero w kolejnych tomach zobaczymy jakieś strajki, jakieś zabijanie się, czy coś w tym stylu. Więc już z niecierpliwością czekam, aż Cecelia Ahern wyda kolejny tom, bo jestem ogromnie ciekawa, co tam dalej się wydarzy. I ta książka ma zostać zekranizowana, co trochę mnie przeraża, bo boję się, że Gdy będę oglądać tę ekranizację, to będzie ona odbiegać od moich oczekiwań, że twórcy nie skupią się tak bardzo na tej sferze moralnej, a jeżeli się skupią, to może się wydać to nudne i postanowią, że dodadzą coś w stylu niezgodnej i boję się, że ten film będzie tylko tak delikatnie bazował na skazie, co by było krzywdzące dla tej książki, bo jest to rewelacyjna książka. Więc jeżeli lubicie dystopie i macie dość już tych, które są pełne akcji, a są bardziej skupione na psychologicznych aspektach, to bardzo, ale to bardzo polecam wam przeczytanie Skazy, bo jest to rewelacyjna i jest to jedna z lepszych książek dystopijnych, jakie czytałam. Dajcie mi znać, czy lubicie czytać powieści dystopijne, jeżeli tak, to które są wasze ulubione, czy wolicie te, które mają pełno akcji, czy wolicie te, które są bardziej psychologiczne, skupione na problemach moralnych i tak dalej. Dziękuję serdecznie wydawnictwu Akurat za egzemplarz recenzenckiej Skazy. Dziękuję serdecznie za oglądanie, widzimy się w kolejnym filmiku. Bye bye.